Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będzie akcja sianokosy. Także bez większego gadania bierzemy się do roboty. O, tutaj otwieramy ratę. O, wyciągamy naszą czerwoną bestię. O, jedziemy kosić trawkę dla naszych króliczków. O, kurków jeszcze nie ma. Wszystko jeszcze od poprzedniego odcinku zbytnio się nie zmieniło, bo zbytnio tu nie grałem. Jejku, bym prawie zgrabiarkę podczepił, to no i to jedziemy. No, czerwona strzała ulicy stoi i odpoczywa. Czekajcie, bo to jest, o. O, jedziemy na naszą jedyną tutaj. Nasze pole, które było w pierwszym odcinku koszone. W drugim odcinku były właśnie akcja orka i w trzecim sianokosy, tak jak mówiłem. Łe, tu trzeba uważać. Tu jest strasznie wysoko. Dobra, o, właśnie bizonek stoi tam. Tu stoi zestaw przyczep. Nie wdawałem do silosu, dlatego że za jutro ma być podobno, bo będzie już fajna cena, to pojadę sprzedać. O kurde. Dobra, tam nikt nie widział. No, jedziemy wykosić to. Dobra. Jedziemy z koksem. Jedziemy z naszą koszarką. Zetorka nadal nie, Zetorek na farmie brakuje Zetorka, bo pojechał po... Już jechałem z nim do warsztatu i dzisiaj za kilka godzin mam jechać odebrać tego Gruber Mandama, który będzie już niedługo używany, może w kolejnym albo za dwa odcinki. A czekajcie, tylko przyciszę trochę. Czekaj, zatrzymam. No i tak. No. Dzisiaj będzie tylko koszenie, bo chcę, żeby ten odcinek nie był zbyt długi, jakiś do 12-15 minut, bo nie wiem, czy może jeszcze go wam wrzucę dzisiaj. Jutro już będzie, jutro postaram się na sobotę wrzucić fajny odcinek z fajnej serii. Z Feldman akcji kukurydzy, która już miała być z 2 tygodnie temu wrzucona, ale zapominam o niej, a więc ją jutro wrzucę. Postaram się. No i chciałbym pozdrowić mojego nowego kompana do nagrywania.
Będę z nim nagrywał fajną serię, na fajną polską serię. Na fajnej mapie. Ale nie podam więcej szczegółów. Jedyne to powiem, że seria będzie z panem, już mówię, bo nie pamiętam dokładnie, jak się ten pan nazywał. AM Mod Team. Pozdrawiam go serdecznie, będzie w link w opisie do jego kanału. Będzie to seria na dwa kanały, ale jak ona będzie wyglądała, to szczegółów nie zdradzę. To będzie fajna seria polska. Ja już mam sprzęt przyszykowany, tak jak mówiłem, czerwone bestie będą też. Ale inne czerwone bestie niż tu. Dobra. Co ja jeszcze mógłbym powiedzieć? Ja więc, co by tu powiedzieć? No seria fajnie idzie. Mi się fajnie nagrywa tą serię. Niedługo trzeba wrócimy z panem Pauliki, z panem Briankiem na sąsiedzką spółkę. Nie wiem, może być tak, że... O kurde, omijaka strasznie zrobiłem. Jutro jest sobota, więc będę miał dzień wolny, w sensie będę miał dom wolny, więc może nagram kilka odcinków z tej serii na zapas, żebym mógł, nie muszę tu wbijać przez kilka dni, a zajmiemy się na przykład sąsiedzką spółką albo inną serią. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Dobra. No trawa bardzo fajna. Rzeczy... Stój, Halina. Nie, nie trzeba. Myślałem, że trzeba to orać. To bym się zapłakał, bo muszę jeszcze kolejną łąkę orać. Pożyczę się takiego ziomka i mi przyjdzie prasą, to poprasować wszystko. Nie wiem, czy na kostki, czy na belki. No bo mam tą i tą prasę. No. Zetorek, bardzo fajna robota. Pierwsza na odcinku, ale bardzo fajny. Czekajcie, poprawię to tu. Ja akurat ostatnio cały czas siedzę i szukam modyfikacji i na wolę, i na tą właśnie nową serię i znalazłem bardzo fajnie. Dzisiaj szukałem chyba z 2 godziny, ale na szczęście znalazłem coś. Aha, tu zmieniło się dużo rzeczy na woli. Nie wiem, czy będą jakieś odcinki z woli, jak będą, to może jakieś timelapse. Timelapse jeszcze może pojawią się z serii tej PGR na Obrostek, ale nie wiem, jak to nam się nagra. Na woli się dużo pozmieniało, miało nas grać z 4, potem 5, potem młody rolnik, nie będę więcej nic mówił, ale był w ekipie, ale odszedł, więc graliśmy było znowu 4, ale doszło nowych 3 członków, będziemy grać najprawdopodobniej w siódemkę, więc będzie ciekawie. Nie mogę się doczekać, więc muszę dzisiaj nagrać ten odcinek, spróbować go jeszcze wam wrzucić dzisiaj i będzie fajnie. A napiszcie w komentarzach, ktoś będzie chciał, no pewnie nikt nie zobaczy, ale kto zobaczy, to napiszcie w komentarzach, albo w opisie też napiszę, czy do tej serii ma być jakaś muzyczka w tle, typ nie no, sąsiadów to nie, sąsiadów będzie z sąsiedzkiej spółki, a nie wiem, czy tu jakąś muzyczkę dawać w tle, czy nie.
Jak byście chcieli, to mogę coś tu dać. Jakąś muzyczkę w tle. Tylko żeby mi znowu praw autorskich nie dało. Albo rozszerzenie dotyczące praw autorskich. Bo będzie śmiesznie. Bo już kilka razy dostałem. Ja chciałbym podziękować za 24 subskrypcje, więc pomalutku do przodu idzie. No i za 1050 już wyświetleń. Więc idziemy pomalutku do przodu. Może niedługo będzie 2000 wyświetleń, albo 30 subów, albo 50. Fajnie by tak było zobaczyć. Czy będą kiedyś live w planach? Mam live, nie wiem kiedy, ale w planach coś mam. Jakieś live zawsze w planach są. Tylko nie wiem kiedy, nie wiem czy muszę czas, muszę poogarniać wszystko. To trochę zawsze zajmuje. Ty przejadę, czekaj na prosto. Na prosto przejadę, tu przetnę i wyrównam się, cofnę. Wałek fajnie idzie. Kosiarka też bardzo fajna. Dobra, potem się to wróci. W kolejnym odcinku najprawdopodobniej, nie wiem, może zaproszę tego mojego nowego członka. O Jezus Maria, trochę jako porobiłem. Nowego członka może zaproszę i na tą serię i będzie występował, albo będzie mi pomagał, nie wiem, zapytam się go. Także jeszcze raz go pozdrawiam, on to pewnie zobaczy. Nie wiem, może kogoś tu zaproszę na tą serię, żeby mi przynajmniej to troszeczkę mógł pomóc. Albo po prostu, nie wiem, coś się wymyśli. Dobra, to się wszystko będzie muszę jeszcze raz przejechać. Dobra, zrobimy inaczej, tak i się cofnę. Nie no, wiadomo tu na chwilę z grabiarką, nie wiem czy wszystko pozgrabiam, minimum trochę pozgrabiam. Nie wiem, w czwartym odcinku będą albo siewy. Nie no, nie wiem czy żniwa, nie, żniw chyba już nie będę nagrywał, już jedne żniwa był, chyba siewy nagram. Siewy rzodkwi oleistej, czyli poplonu. Nie wiem, bo byłoby fajne, bym miał pole jedne poplonu. No, nagram sobie. Dobra, poprawiam, jeszcze tam pojadę i poprawiam. Właśnie, nie mam miniaturki. Już mam. Czerwona jest to szybko, bestia petarda i jedziemy z koksem. Dobra, trzeba cofnąć. O, bizonek fajnie stoi, odpoczywa, czekasz, pojedziemy na ostatnie pole. I będzie fajnie. Dobra, jadę tu na chwilę z grabiarką, pojeździmy sobie jeszcze chwilę. I jakie tu będą marka ciągników? Mówiłem, że tory w planach to jeszcze będzie fajne, jedną markę mam. Fiat, tyle powiem, bo znalazłem. Albo Ford, nie wiem, nie powiem, która z was to jest. Oraz może jakiś Deutz-Fahr tu wystąpi. Dobra. Może jakiś Deutz-Fahr. Sąsiedzkie spółki w planach mam. Tylko no właśnie, tak jak trzeba nagrać w końcu. Jechać po ten pług nowy. O, fajnie składamy. Jedziemy.
Ciężko ma. A, bo... Dobra. Sąsiedzkiej spółki mam w planach. Oprócz pługu bardzo... O Jezu, dobra, przyjadę tak. Nie, nie zabije mnie pan Eustach, chyba mnie nie zabije, jak przyjadę mu tak. No to mój ziomek może mi pozwoli. Dobra. No, my jesteśmy na farmie. O, został czeka na siebie. Niedługo pojadę siać pewnie. Trzeba cofnąć. Przyjedziemy tam. Nie wiem, czy znowu odcinek ze zgrabiania, ale musiałem to nagrać, tak? Musiałem. Znaczy nie musiałem, ale chciałem. Dobra, podnosimy. Jedziemy tam przynajmniej dwa razy przejechać, zobaczymy, co dalej będzie. Czekajcie, otworzę sobie drzwi. Szybko! Troszeczkę wymusiłem. O Boże, gdzie ja wjechałem? Troszeczkę jeszcze pojechałem. W planach mam... O, tu jakiś, nie wiem, kto tu mieszka. W sąsiedzkiej spółce skończyłem... Strasznie chcę tą serię... O kurde, ale mnie podniosło. Strasznie chcę nagrywać tą serię, bo no nie ukrywam, znalazłem zarąbisty traktor, który bym tam kupił i sprzęt, który bym tam kupił, zarąbiste dźwięki, więc no nie ukrywam, byłoby fajnie. Dobra. O Jezus Maria. A pies, ostatnio przyzwyczaiłem się, że zgrabiałem gwiazdą, a teraz takim czymś mam zgrabiać jeźdź. No, ostatnio z gwiazdą zgrabiałem cały czas, a teraz takim zestawem. Dobra. Jedziemy. Ciężko ma, ciężko. No to najwyżej będę zgrabiał w przyszłości Zetorkiem. Większą 80-11. Pewnie coś się wykombinuje. Dobra.
Łąka fajna, może w planach mam tu zrobić, może pole zrobię. Chociaż nie no, blisko do łąka było, jest fajna. Blisko do łąka jest zawsze fajna. O, w termosiku mam herbatkę, to się szybko napiję w zatorku. I można jechać dalej. Pöttingerka to bardzo dobra firma i prima sort. Idzie robota nią, tą zgrabiarką. Kupiona bardzo dawno temu. Proszę. I co jest? Jedź Antek, jedź Antek. Dobra, do tyłu. A niedługo będzie też nagram mój odcinek z Feldbrunn, bo nie ukrywam, na Feldbrunn też się ostatnio coś zaczęło dziać. Nowy nabytek, mówiłem o nowym nabytku, ale oprócz nowego nabytku będzie też nowy sprzęt do roboty, nowe sprzęty oraz co jeszcze będzie nowego? A, przebudowa będzie trzeciej gospodarki, przepraszam, drugiej gospodarki będzie przebudowa, dobudówka, no i troszeczkę jakby dobudówka na trzeciej gospie, więc ciekawe tam będzie. Mieliśmy to musimy to w końcu wejść tam poogarniać, bo musimy skończyć to pole i inne sprawy, ale nie ma czasu. Bo to albo właśnie ogarnialiśmy mody dla nowych sąsiadów na wolę, albo coś. Nie ma łatwo, nie ma łatwo. Nie wiem w ogóle, muszę sprawdzić, sprawdzę w katalogu, ile ta zgrabiarka ma. Zgrabiarki, ile ona ma? 2 metry w ogóle. Prawie 3 metry, o kurde. To fajne. Nie wiem, jechać, zobaczymy, która. Nie wiem, jeszcze może ta zrobię jeden i to resztę to poza odcinkiem zrobię i tyle. Nie chcę zanudzać, nie chcę, żeby to trwało jeszcze pół godziny. Bo chciałbym też spróbować dzisiaj wrzucić. Dobra. O. No. Dzisiaj jest piątek, więc idealnie. Tydzień temu i 2 dni. Tydzień temu, no 9 dni temu miałem urodziny, już przynajmniej mogę już odpocząć. Tydzień temu w sobotę była impreza, to nie wspominam tego już, bo się tam dużo rzeczy działo, ale już trzeba się przyzwyczaić do pełnoletności, niestety albo stety. Jeżeli bym miał robić live, to chyba w marcu, a jakbym miał trochę więcej subów jeszcze. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
No ale nie ukrywam, że takie live'iki bym porobił. Teraz właśnie ostatnio troszeczkę może szukałem współpracy z kimś, z jakimś małym youtuberkiem, czy może trochę większym ode mnie i właśnie wpadłem na mojego ziomka, z którym będziemy nagrywać tą serię. Czy to będzie jedyny osoba, z którą będę jeszcze coś nagrywał, czy jeszcze jakaś osoba będzie, nie wiem. Nie wiem, coś się jeszcze może wymyśli. Ale bym coś mógł jakąś jeszcze osobą nagrałbym. Jakąś, może nie serię, ale wystąpienie w jakimś odcinku. Dobra, idziemy dalej. Fajnie idzie robota z tą. Nie no, aż tak dużo tu nie będę miał. Myślę, że będę miał więcej tutaj pokosów. No to jest długa łąka. Dobra. Pojedziemy jeszcze tam i będę kończył. A to ten jeden pasek zrobię poza odcinkiem. Szkoda, że właśnie, bo nagrywam kartą niestety nie widzę jak tam, ile mam minut odcinka. OBS-em to widziałem. Jedź, on tak jedź. Dobra, jedziemy. Dojadę do końca i kończymy. No ale nie no, zarąbista akcja. Zarąbista jest ta mapa. Jedna z moich ulubionych, zaraz po... Nie no, Wola Brodowska jest fajna, tylko tam nie ma jakby dodatkowych rzeczy, dodatkowych. Nie ma obiektu zbytnio tam. Fajną mapą jest, najlepszą dla mnie mapą jest ta, która będzie seria, ale nie zdradzę, co to jest za mapa. Także tak jak mówię, śledźcie mój kanał i mojego wspólnika do nagrywania. Wrzucę linka do jego kanału w opisie. O, zanim chwilę przerwy będzie, to otworzymy. Chwilę. Moje gospodarstwo, dobrze, że nie coś innego. Dobra, nie chcę się to otworzyć, nie umiem tu trafić, dobra. Także trzymajcie się, do następnego, zostawcie łapkę, suba i do następnego, trzymajcie się, jolo elo.